Część, zróbmy wam face to face, spójrzcie sobie głęboko w oczy.
Woo, hałas, hałas, hałas!
Słuchajcie, a wy pamiętajcie, kupujcie pay-per-view. Już za 2 dni walka Boxdel kontra Paweł Jóźwiak. Piątek, pamiętajcie o tym. Panowie, ostatni raz, ostatni raz, tylko ręce za sobą i zróbcie normalnie face to face. Jutro będziecie siedzieli obok siebie jeszcze bliżej. Słuchajcie, a wy pamiętajcie, w piątek kupujcie pay-per-view i konflikt będzie miał zwieńczenie w klatce rzymskiej na zakończeniu gali Fame MMA 17.
Palcem w oko zajebałeś. Palec w oko wkładasz, ty debilu. Co ty? Zajebałeś palec w oko, chłopie. Debil. Cicho, cicho, nie róbcie tego, serio.
Nie, nie.
Zostawcie w spokoju, bo prosiłem was o to.
Prosimy was o ciszę. Słuchajcie, to jest...
Idiota nie potrafi, kurwa, nawet, nie wiem, przepychać ryja, stary. Wjebałeś mi palec do oka, kurwa, to się nie To jak się masz nie... Zobacz moje oko, debilu.
To jest program live. Tu idzie Paweł. Paweł, weź mikrofon. Weź mikrofon, Paweł, bo nie słychać.
Chciałeś mnie skontuzjować przed walką, ty debilu.
Weź mikrofon.
Paweł, wróć, Paweł, wróć!
Paweł, podejdź do mikrofonu i powiedz to, co chcesz powiedzieć.
Przekroczyłeś wszystkie granice, rozumiesz? Nie biję się z pięści i przy takich face to face, jak dobrze o tym wiesz, no.
Chłopie, wkładasz palce do oczu, ty jesteś zjebany, kurwa.
Nie chciałem cię odepchnąć, kurwa, nie
Naucz się jakiejś koordynacji, kurwa, ruchu. Jeżeli robisz ten face to face i chcesz zadymić, to kurwa nie wkładaj mi palców do oczu, debilu.
O.
Paweł, wróć, Paweł, wróć może.
Paweł, wróć. Jeszcze chcemy tą część trochę pociągnąć.
Mogę teraz? Słuchajcie, trochę na wyluzowanie. Gimper, Czarek tak wychodzi do walki. Możemy pokazać, jak Czarek wychodzi do walki, bo mamy info. Żebyś go...
Co ty się spłakałeś? Ja nawet w ogóle nie uderzyłem cię mocno, kurwa. Co ty pierdolisz?
Ja nie rozumiem, o co tu chodzi.
Jak kobieta uderzyłeś mnie z pięści.
Ale chłopie, dostałeś lekkie uderzenie, kurwa, za to, że wkładasz palce do oka.
Próbowałem.
Że jestem dźwiękoszczelny?
Chodzi o zasadę. Jakbym chciał ci z piąchy
Ekran?
Ale chłopie, jaką zasadę?
uderzyć, to bym cię tam znokautował, rozumiesz?
Wkładasz mi palce do oczu, debilu.
No. Chciałem cię odepchnąć. To zrobiłem...
Palce do oczu wkładasz, kurwa.
To nie, trzeba by było też włożyć palec w oko, a nie mnie z pięści atakować.
Boli mnie całe oko, ty idioto. Chuj mnie to obchodzi. Wkładasz palce do oka, licz się z odpowiedzią.
Nie masz żadnych zasad, rozumiesz?
I kurwa, ale popłakałeś się.
Żadnych zasad, żadnych.
Ty nie masz zasad. Wkładasz mi palce do oczu, chłopie.
Pewne kurwa granice, nawet we frykach, których się nie przekracza.
Ale jakie granice? Wkładasz palce do oczu, dostajesz bombę, kurwa.